Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Jestem w Białymstoku, przy katedrze, pod wezwaniem Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny. Czwartek mamy po prostu tutaj odpust przy okazji w tak wielkie święto odpust w katedrze białostockiej. Wydaje mi się, że Wasula tutaj mówi o kapłanie, który kazał jej spalić orędzia. Wydaje mi się, że w jego zachowaniu rozpoznałam coś z działania szatana. Przekazałam przyjaciołom jego słowa i bardzo się na niego rozgniewali. Poszłam więc do niego, aby przekazać ich reakcję i odebrać moje zeszyty. Stwierdził, że teraz z pewnością Bóg wpadnie w gniew z mojego powodu i że pozostawi mnie na łasce losu. Powiedział też, że Bóg jest cierpliwy jeden lub dwa razy. Lecz teraz, ponieważ nie posłuchałam, zostawi mnie demonowi.